Nas cieszą kolejne trzy punkty, mecz walki. No trochę gorzej w obronie, no nasi bramkarze dużo, dużo piłek mieli na ręce, na nodze, gdzieś ta piłka się do tej bramki wkulała, raz, drugi, trzeci, chyba takich z osiem. Dobrze, graliśmy konsekwentnie w ataku, bardzo dobra gra z kołem, Paweł Piosik każde piły chwytał, wyrzucał zawodników z Kościana na 2 minuty, efektem czerwona kartka dla ich najlepszego rzutka. Dlatego cieszymy się, no najważniejsze są te trzy punkty.
Wspaniała atmosfera na trybunach, kibice z obu stron dzisiaj dopingowali wasze zespoły.
Tak, cieszy nas, bo co mecz przychodzi ich coraz więcej. Ja sobie obiecałem, że do końca sezonu te trybuny zapełnię, że nie będzie żadnego wolnego miejsca. Chociażbym miał po całych Gorzycach i miejscowościach obok chodzić z zaproszeniami. Ja te trybuny chcę wypełnić, żeśmy zagrali przy pełnych, wtedy każdy przeciwnik, co tu przyjedzie, będzie bał się.
Mecz na styku, bramka za bramkę. Na pewno musimy trochę porozmawiać na ten temat w czasie treningu, ale jedno jest pewne, na pewno kibicom się podobało, bo było to słychać.
No właśnie, kibice dopingowali z obu stron. Dzisiaj niesamowita atmosfera w hali.
Tak, bardzo, naprawdę bardzo nam się podobało, bardzo przyjemnie się przede wszystkim gra przy takiej żywej publiczności i mamy nadzieję, że co mecz będzie jeszcze pełniej.